Witajcie! Jest siedemnastego grudnia, ja przed chwilą zerwałem się z lekcji, aby pójść na ryby. No i może się zastanawiacie, co mi odwaliło, dlaczego nagle w środku zimy chcę iść na ryby, przecież wszystkie stawy są zamarznięte. Otóż wcale nie, ponieważ ostatnio nastąpiła odwilż i mi się coś wydaje, że już zima się kończy. W sumie dopiero się zaczęła, albo nawet się jeszcze nie zaczęła, bo nie wiem, kiedy się zima zaczyna kalendarzowa. Chyba pod koniec grudnia jakoś tak. No zerwałem się z lekcji, więc się niczego nie nauczyłem, więc nie wiem. Zrobiłem sobie tylko na szybko trzy przedmioty, jest teraz dwunasta. Ja pakuję wszystko i wyruszamy na spinning, polować na grudniowego szczupaka. I tak jak mówiłem, zrobiło się trochę ciepło, jest teraz pięć stopni. Ostatnio był taki dzień, w którym tak napadało śniegu, że ja już myślałem naprawdę, że się poważna zima zaczyna, ale on stopniał następnego dnia i od tego czasu nastąpiły takie temperatury pięć stopni i teraz już po prostu deszcz pada, więc no ja jestem zwolennikiem takiej zimowej zimy, gdzie jest dużo śniegu, jest mróz, wszystko jest zamarznięte, no ale więc nie jestem zbyt szczęśliwy z tego, co jest teraz, no ale przynajmniej wykorzystajmy te warunki idealne do łowienia teraz jakichś drapieżników i spróbujmy coś złowić. Dobra, a więc wędki już w pokrowcu, spinning i klasyczny spinning, nie, co ja mówię, casting i klasyczny spinning, tutaj w plecaku różne spinningowe akcesoria. Teraz tylko potrzebuję mojego wehikułu czasu. Nie wiem jak wy, ja jestem gotowy, więc lecimy nad zbiornik wodny, na którym będę dzisiaj polował na tego grudniowego wielkiego szczupola. Let's go, idziemy. No i cyk, teleportacja udana. Przeniosłem się tutaj w mniej niż pół sekundy. No i widzę, że już totalnie cały lód z tego stawu zszedł. Ostatnio tutaj byłem, to tylko po tej stronie był lód, a po tamtej stronie już lodu nie było. A dzisiaj nie ma tu w ogóle lodu, już żadnego. No i pewnie sporo ludzi kojarzy ten staw, ponieważ on jest blisko mnie i ja tutaj często przyjeżdżam, a przynajmniej kiedyś często przyjeżdżałem. No i dlatego akurat głównie na ten staw ostatnio przyjeżdżam, bo po prostu jest on najbliżej, można sobie wehikułem czasu tak bardzo szybciutko dojechać. No i są tu po prostu na pewno jakieś ryby i one czasami biorą, a na innych stawach, które są daleko, nie ma ryb i one nie biorą. A nie wiem, czy wiecie, ale ja na tym stawie poluję na jakiegoś naprawdę dużego szczupaka, bo największy jaki stąd złowiliśmy to miał około pięćdziesiąt centymetrów, a tutaj na sto procent kryje się jakaś wielka bestia i dzisiaj będę próbował coś złowić, ale nie wiem jak będzie. Powinno coś brać, ale tutaj ogólnie słabo już, bo jak mówiłem w poprzednim odcinku z tego stawu, przychodzi tu sporo takich miejscowych mięsiarzy i po prostu oni złowią po takim szczupaku i już go zabiorą, no i nikt tutaj nie zarybia, bo to nie jest żadna P Z W woda ani nic. No i po prostu ta populacja ryb tutaj wymiera. Oho, oho, ryba, ryba tam była.
Tam się normalnie szczupak pogonił jakąś rybę. Bardzo dobra wiadomość, nie był to żaden duży szczupak, taki z trzydziestu centymetrów miał, ale coś tam żeruje, więc dobra, więc wyjmuję najpierw klasyczny spinning i zacznę od tego miejsca i polujemy na jakąś rybę. Tutaj będę miał sam taki mały krętlik z agrafką, bez żadnej stalki. Raczej, raczej mi się tutaj żadna stalka nie przyda, a poza tym już mi się skończyły, bo cały czas zapominam ich kupić. Tylko na castingu mam stalkę, ale taki też się powinien sprawdzić. I na początek w ruch pójdzie obrotówka. Dlaczego taka przynęta? Dlatego, bo po prostu ona tutaj się najlepiej ostatnio sprawdza, jest tutaj killerem tak zwanym i na nią się opłaca łowić tutaj. Oczywiście później będę zmieniał na jakieś bardziej, bardziej interesujące przynęty niż obrotówka, ale na razie chcę sprawdzić, czy jest jakakolwiek aktywność, czy na to będą brały. Oczywiście mogą, mogą już przestać na te obrotówki brać, ale ostatnio często na obrotówki właśnie brały, dlatego ja dzisiaj zacznę od obrotóweczki. Złowiłem już tu na nią kilka szczupaków, czy dwa i chyba dwa okonie, więc już trochę tutaj porobiła rzeczy, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, jest to naprawdę bardzo ciekawy, co się dzisiaj wydarzy i wy chyba też jesteście. Dobra, no to co, zaczynamy wędkowanie. O nie, zarzuciłem za trzciny tam. O nie, jeszcze mi się kołowrotek tutaj rozwala. No to to już chyba będzie nie, niestety koniec tej obrotóweczki po chyba trzecim rzucie, ale nie no, spróbujmy ją odzyskać. Uj, jest, jak wystrzeliła. O, jać. Jest, jest ryba. Siedzi, siedzi, siedzi. Siedzi. O kurde. Ale szczupaczek, co to jest? Nie mam podbieraka. Ach, ale do takich ryb i tak podbierak się nie przyda. Yy, chyba trzeci rzut w tego miejsca. Zaraz wam opowiem, o, o co się stało. O kurde, no mówiłem, obrotóweczka. Dobra broń tutaj, ale właśnie takie szczupaczki tutaj biorą. Czekajcie, odhaczać wezmę. No powiem wam, że szczupak uparty strasznie. Nie chciał pyska otworzyć, ale dobra. Już go teraz od razu wypuszczamy. Malutki z trzydziestaczek taki, ale jest pierwsza rybka. Płynie. Dobra, odpłynął, przeżył, silna ryba. Trochę się trzęsę, bo nie spodziewałem się szczerze, że cokolwiek złowię. Bo ja mam pecha do wędkarstwa strasznego. Ugryzł mnie. No rzeczywiście mogłem stracić palca. Nie no, żartuję, no, on trochę mi krwi leci tam.
Ja, ja już, już szaleję, widzicie, że mówię takie trochę od rzeczy rzeczy. Ale dawno się tak nie zdarzyło, żebym złowił rybę za chwilę po przyjściu. No i tak miałem wyłączone GoPro, ponieważ, jak mówiłem, nie spodziewałem się, że cokolwiek złowię, a nie chciałem sobie tracić zbyt dużo pamięci i baterii. Jak na początku zrobiłem kilka rzutów tutaj, jak widzieliście, a później stąd przeszedłem tutaj. I z tego miejsca zrobiłem chyba trzy rzuty. I jakoś w tym miejscu poczułem opór i zobaczyłem, że coś się w wodzie kręci. I to był ten szczupaczek, a resztę już znacie. Dobra, więc teraz lecę tylko z włączoną kamerą, ale wtedy, jak jest włączona kamera, to pewnie nic nie będzie brało, bo jest coś takiego jak klątwa kamery. Ale jak mówiłem, moje słowa się sprawdziły, czyli, czyli tylko właśnie takie szczupaczki tutaj są. Dlatego ja poluję tutaj na jakiegoś dużego, jakiegoś, który naprawdę ostro powalczy i no i będzie można się z czego pochwalić, no bo jak widzicie, jak widzicie, ja się cieszę, bo ja jestem typem wędkarza, który się cieszy praktycznie z każdej ryby. No ale ten szczupak nie był zbyt duży. Ale dobra, lecę teraz po większego, może się uda, może nie, może kolejny mały, może już nic nie złowię. Wędkarstwo jest nieprzewidywalne. No i tak jak mówiłem, trochę mnie szczupaczek tutaj pogryzł, ale tylko leciutko. Ja chciałem po prostu pysk rozdziawić palcami, a on po prostu połknął mi palce. No i jako, że to był mały szczupak, no to nic mi się nie stało, ale, ale gdyby to był jakiś naprawdę większych rozmiarów szczupak, to już solidnie mógłby mnie pogryźć. Dlatego nie róbcie tak z większymi szczupakami. No z małymi też możecie nie robić, chyba że lubicie mieć małą rankę na palcu. Kurde, myślałem, że ryba to... A to jakaś gałąź tam. Ja cię, ale to było normalnie jak branie szczupaczka małego. No jak mówiłem, z włączoną kamerą to już o wiele mniejsza szansa na rybę. Dobra, teraz przeniosę się na miejsce, z którego ostatnio wpadły dwa szczupaczki. Tam spróbuję, spróbuję swojego szczęścia, które jest małe, ale może tam będzie trochę większe. Dobra, teraz trochę zmiana taktyki, ponieważ kolejnego grudniowego szczupaczka spróbuję złowić na takiego oto właśnie woblerka. Jeszcze na takiego nigdy tutaj nie łowiłem, więc zobaczymy. Później, jak mówiłem, jeszcze na casting spróbuję. Raz tutaj na casting złapałem swoją pierwszą rybę na casting właśnie w tym miejscu. Na trochę innego woblerka, też na niego dzisiaj będę próbował połowić, ale teraz zobaczmy, co będzie z tym.
Mogę robić wreszcie jakieś dalsze rzuty. Nie wiem za bardzo, jak to się prowadzi, chyba się po prostu zwija, bo to samo robi sobie już swoją pracę. Jakiś ciężki jest. Nie, o coś zahaczyłem. A już tak się łudziłem, że a może to jednak jakaś duża ryba. Ale nie. To po prostu zbiera tutaj jakieś z dna zielska. Staw normalnie prawie przerzuciłem. Nie no, ten jest jakiś dziwny. Trzeba go zmienić na jakiegoś innego. Na woblera tego samego rodzaju, tylko w trochę innej kolorystyce. Złowiłem tutaj ostatnio szczupaka. Może taki też się sprawdzi. Nie wiem, czy... Ja może miałem branie, ale nie wiem. Ale mi mocno szczytówkę wygięło. O kurde. Nawet mi wobler w ogóle wyskoczył na powierzchnię. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, ten wobler robi różne takie wygibasy, dlatego czasami on może po prostu się wykręcać, wtedy mi się wydaje, że jest branie. Jakiś plusk słyszałem, ale nie wiem gdzie. Trochę mi ręce odmarzają, mimo tego, że nie jest zbyt zimno, ale już od takiego stania cały czas, głównie w jednym miejscu, to trochę się zimno zrobiło. Dobra, myślę, że czas odpalić casting na takiego czerwonego woblerka, właśnie na takiego złowiłem tutaj raz szczupaka. Chyba tutaj ryby lubią takie jaskrawe kolory, takie właśnie czerwonawe. Z castingiem myślę, że będzie trochę ciekawiej niż ze zwykłym spinningiem i zobaczymy, ile rzutów uda mi się zrobić, zanim czegoś nie zepsuję tutaj. Z każdym łowieniem tutaj zaczynam trochę tracić tą wiarę, że tutaj jednak jest coś dużego, bo tak już dużo tu łowimy, tyle lat i jeszcze tutaj na oczy z tego stawu nie widziałem żadnego porządnego szczupaka, takiego przynajmniej z siedemdziesiąt centymetrów, to znaczy przynajmniej tak siedemdziesiąt centymetrów to już by był naprawdę mega porządny, a tak to największy miał tutaj może pięćdziesiąt pięć, coś około tego. Już się chyba całkiem nieźle wyszkoliłem w tym rzucaniu castingiem.
Przynajmniej już nie robię plątaniny po każdym rzucie. No tylko przydałoby się jeszcze, żeby coś tutaj brało. A tu tak średnio na razie. Co się... Myślałem już, że mi y, ten puściło, ale na szczęście nie. Chyba za mocny rzut zrobiłem. Kurde, ale się wystraszyłem ostro. I w ogóle w wędkarstwie to jest bardzo wiele klątw. Jedną taką, którą na pewno większość z was miała, jest klątwa szybkiej ryby. Polega ona na tym, że jak sama nazwa wskazuje, po prostu szybko łapiecie rybę, tak jak ja dzisiaj, a później przez całą wyprawę jest totalnie nic. Jest ona podobna do klątwy pierwszego rzutu, ale różni się tym, że nie jest po pierwszym rzucie ryba, tylko po prostu po na przykład trzydziestu minutach. I myślicie, że o kurde, ale będą dzisiaj brania, a tutaj nic. I ja często bardzo mam taką klątwę i chyba dzisiaj też takie będzie, chociaż no na razie to łowię chyba z trzydzieści minut, no to nie, może nie trzydzieści, może z koło, około godziny jakoś. No i była szybko ryba, a teraz już nic. Ale zobaczymy. Każdemu, kto zaczyna lub zaczynał z castingiem, są nieobce takie widoki, ponieważ zdarza się to praktycznie każdemu początkującemu, ponieważ jest inna zupełnie budowa kołowrotka i inaczej się, inaczej się go obsługuje. Po prostu czasami się coś takiego stanie. Mi już się te plątaniny zdarzają o wiele rzadziej niż na początku, ale czasami jeszcze rzut nie wyjdzie, tylko wyjdzie jakiś taki niekontrolowany. No i się zrobi niestety taka, jak to się mówi, broda, wąsy. Mi już w ogóle wąsy zaczynają rosnąć, już kurde dojrzewam tutaj. Chciałem wam nagrać sarnę i ona też się boi chyba kamery, bo od razu uciekła. Tak szła sobie, szła, szła sobie na chillku, ja stanąłem, żeby włączyć, a ona nagle mnie zobaczyła i jak poszła. W ogóle te zwierzęta wszystkie to takie głupie stworzenia. Najgłupszym stworzeniem jest mój mały piesek, którego możecie zobaczyć na moim drugim Instagramie, zwierzaczki Bergara, też jest link w opisie, zapraszam, codziennie są tam jakieś relacje, czasami ciekawe, czasami mniej ciekawsze, ale też polecam. A co ja teraz zrobiłem? Zrobiłem coś takiego niemądrego trochę, bo zostawiłem cały mój sprzęt po drugiej stronie, wziąłem ze sobą tylko jedną wędkę i przyszedłem na e, drugi brzeg. Zwykle tutaj nic nie bierze, ale zawsze muszę przynajmniej spróbować. Godzina jest tutaj około czternasta, teraz tak czternasta i no jeszcze posiedzę może z godzinkę. Nie, z godzinkę i później no spadam, no bo nie będę tutaj marznął przez cały dzień. A poza tym ciemno się już robi za jakieś dwie godzinki, więc i tak już długo bym nie pobył. A i tak już mówiłem, klątwa szybkiej ryby. To jest to. Tutaj w ogóle niedaleko jest takie bagno, tam jest ten staw, a tu jest bagno i tutaj postawili jakąś antenę pięć G, taką wysoką. I nie wiem, czy ona ma chyba na celu przywoływanie kosmitów albo coś, ale nieważne. Tutaj jest to bagno. I teraz robię głupią rzecz trochę, bo zupełnie straciłem z widoku moje rzeczy, które tam zostawiłem przy stawie, więc muszę się sprężać. Ale widzicie, jest tutaj takie bagno. I ciekawe, czy tutaj są ryby. Jestem po prostu tak tego ciekawy, a jeśli są, to jakie?
Nie wiem, zrobię tutaj jeden rzut. Kurde no. Fajne tutaj, fajne takie to wygląda. Tylko że jest mnóstwo tych kęp trawy tutaj. I w ogóle tam, z tamtej strony jest jeszcze jeden staw, ale on jest chyba już w ogóle znikł. Tak został zarośnięty. Liście tu biorą. No dobra, to spadam teraz do moich rzeczy na tamten staw, bo mi zaraz ktoś ukradnie. Patrzcie, grzyb. Maślak. Normalnie w grudniu można sobie grzyby zbierać. Tam widzę jeszcze mojego woblera, którego straciłem tutaj dawno, bardzo temu. Kurczę, jak mnie kusi, żeby tam w niego zarzucić i spróbować go wyciągnąć. Ale już próbowałem tak zrobić yy, właśnie wtedy, jak go straciłem i straciłem drugą przynętę w tym samym miejscu. Ale może teraz te trzciny jakoś się, nie wiem, zwiotczały jakoś, jakieś się zrobiły łamliwe. Kurde no. No już mi się znowu popl-. Ale mówię, nie wiem, czy się przypadkiem nie podjąć próby odzyskania tego woblerka, bo on był fajny. No, pokusa wzięła nade mną górę, więc podejmę się próby odzyskania tej przynęty, którą tam straciłem. Dwóch przynęt, ale chcę odzyskać tylko jedną, czyli tego woblera. Więc wziąłem sobie taką obrotówkę, którą niedawno kupiłem, zestaw takich i one mi się średnio podobają, więc w sumie nie będę zbyt smutny, jak z taką jedną stracę. Ach, więc dobra, kurde, obsypałem się piachem, więc podejmijmy się próby odzyskania tej przynęty. Ale najpierw jeden rzucik. Dobra, jeszcze jeden rzucik, no. Kurde. Jak ja mam pokusę, to często nie mogę się powstrzymać przed niczym. Dobra, akcja start. Zahaczyłem nie tą trzcinę, co trzeba. Na szczęście puściła, to może tamta też tak puści. Oho. Mam, mam prosto na przynęcie. Co coś się stało? No nie, teraz chwila prawdy. Teraz, teraz będą się działy rzeczy wielkie. No nie, czy straciłem właśnie trzecią przynętę w tym samym miejscu? No chyba ta trzcina jest cały czas zrobiona ze stali. Dobra, nie. Pójdzie trzecia przynęta. Nie ma szans, że ja to wyciągnę. Tu trzeba wejść w woderach.
No to co mogę powiedzieć o dzisiejszej wyprawie? Ogólnie to siedem na dziesięć. Za to, że nie musiałem robić wszystkich lekcji, przyznaję dwa punkty. Za to, że mogłem sobie połowić ryby, przyznaję dwa punkty. I za to, że złowiłem rybę, przyznaję cztery punkty. No i odejmuję jeden punkt za to, że straciłem trzecią przynętę w tym samym miejscu. I tak wyszło lepiej niż myślałem, że wyjdzie, ponieważ była ryba, a ja myślałem, że totalnie nic nie będzie. No bo pora jest jaka jest, no ryby już nie są tak aktywne, a u nas nawet w sezonie te ryby nie są tak bardzo aktywne, więc co dopiero teraz, siedemnastego grudnia. No ale na pewno cały czas będę polował w tym stawie na jakiegoś dużego, na jakiegoś naprawdę bardzo, bardzo dużego szczupaka. Jak słyszycie, że ja mówię duża ryba, no to taki siedemdziesiątka to już jest dla mnie duża. Na pewno dużo ludzi się ze mnie śmieje, że ja uważam takie małe ryby za duże, ale ja nie łowię za bardzo na stawach, na których biorę jakieś gigantyczne ryby. Jedynie co to w Krzyczkach Szumnych jak byłem, wtedy jak nockę z iModem robiliśmy, no to tam naprawdę wpadła duża ryba, karp czternaście kilo, karp dziewięć kilo, ale poza tym no to mogę powiedzieć, że duże ryby nie wpadają. Jak moja życiówka szczupaka może miała z pięćdziesiąt pięć centymetrów, może nawet mniej. Nie no, raczej mniej to nie, może tak pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, coś takiego. Zapraszam oczywiście na mojego Instagrama Bergarnek, ponieważ tam co tysiąc followersów jest jakiś konkurs wędkarski, a właśnie teraz zaraz będzie tam konkurs wędkarski, ponieważ jest już cztery tysiące followersów, cztery tysiące obserwujących i z okazji tego właśnie będzie jakiś konkurs. Tutaj w ogóle u mnie na kanałach, na Instagramie jest mnóstwo konkursów, więc zachęcam oczywiście też do subskrybowania, aby niczego nie przegapić. A jak się film spodobał, to wiecie co robić tam na dole, więc tyle mogę powiedzieć. Śmierć mięsiarzom, narka.